Witajcie. To jest pierwszy odcinek na tym kanale. To jest Balki. No i taki pierwszy odcinek to jest na tym kanale ogólnie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Ja jestem ogólnie Piotrek, mam nadzieję, że wam się spodoba. Zachęcam was do subskrybowania i oglądania dalej tego filmu. Pierwszy odcinek. No i zaczynamy. Siema. Dajcie mi więcej. Otwieramy. Biegniemy. 2 plus 1. Chyba wiem. Wiecie, ile to jest? Bo ja chyba wiem. Nie no, nie wiem. No, nie no, wiem. To będzie chyba... No, nie wiedziałem. O, tego też nie wiedziałem. Nie wiem. Nie wiem. Wow, naprawdę mi się udało? Nie wiedziałem, że mi się uda. Dobra, to teraz idziemy do niego. Posłuchaj mnie. Dawaj pieniądze. O, dobrze. Słuchaj się. Lecimy dalej. Tu, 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 tu. Muszę oszczędzić energię. 2 minus 2. <laughs> Wiedziałem. Dobrze zrobiłem. Nie gadaj, dobrze zrobiłem. Tylko jeden, tylko dwa oblałem, a jedno dobrze zrobiłem. Musimy zrobić jeszcze jeden notebook. Wziąłem sobie tutaj trzy. Zobaczymy, co będzie? Pan sleep, sleep. Pan sleep, sleep. Kochani, to jest pan sleep, sleep, sleep. Wiecie ten. Sleep, sleep, sleep. I on tak w kółko gada. Sleep, sleep, sleep. Dyrek, dyrek. Mam nadzieję, że nie przyłapie na mnie na gorącym uczynku. Nie, proszę cię. Jestem bezpieczny. Oj, czekajcie. Ej, nie, ja zrobiłem. No. Okay. Wiedziałem. Spierniczaj. No nie, wiedziałem. Widzicie? Taki właśnie jest Balki. <sighs> Dobra, chyba koniec tego odcinka. Zapraszam was do zasubskrybowania i żegnam.